Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w Battlefieldzie trzecim. Mam nadzieję, że mikrofon będzie słychać dobrze, że grę będzie słychać idealnie i że nie będzie słychać mojej myszki. Kupiłem sobie podkładkę, nie kupiłem jeszcze myszki. Tak wygląda mój szturmowiec, który jest na czwartym poziomie. Nic nie pozmieniane. Gadżet, aha, tu mogę takie coś zrobić, dobra, apteczka, defibrylator i tak dalej. Nic mi nie potrzebna, lecimy, wchodzimy do gry. Powiem wam, że no... nie jestem zły w żadną grę, za którą się zabieram, czyli w Battlefielda raczej rzadko mam statystyki ujemne. E, po prostu gdy już coś gram, no to staram się grać w to jak najlepiej. Mm, tak samo jest z każdą inną grą, z LoLem, z, z każdą grą, w, którą się, w której się rywalizuję. Kompletnie nie znam mapy, jest to mój siódmy mecz w Battlefielda czwartego. E, idzie mi całkiem nieźle, w poprzedniej mapie byłem chyba czwarty w moim teamie. E, mam nadzieję, że wszystko będzie nagrywało się w sześćdziesięciu F P S-ach i że klawiatury za bardzo nie będzie mojej słychać, no bo ten mikrofon, który mam, jest bardzo mm, czuły. Mm, jest, gramy podbój, tak? Mm, i, i, no i co? Zobaczymy, czy, czy sobie poradzimy. Mam taką broń, bardzo mi się to podoba. E, właśnie to wynalazłem i, i tak sobie teraz klikam, biegnę i klikam, że, że mogę zmieniać na bliższy, dalszy dystans. Powinienem mieć inny celownik do tego. No ale nie będziemy się tutaj teraz rozwodzić nad tym. Kompletnie nie wiem, gdzie wchodzić, więc możecie się śmiać, że na przykład, nie wiem, zaraz wejdę w jakąś ślepą uliczkę. No ale na razie widzę, nie jest nawet tak źle. Gdzieś tutaj sobie idę. Okej. Jestem przy Charlie. Charlie jest wyżej. Dobra, Charlie jest wyżej.
Dowódca połączony, czekać na rozkazy.
Dobra, asysta zaliczona jako zabicie, zarąbiście, latarkę dostałem. Ta broń całkiem fajnie mi się nią strzela, tym A K dwanaście. Więc... O, lol, sorry, bro. Sorry, bro. Lol, please. O, jestem jakimś Chińczykiem teraz, no dobra. Są Chińczyki na Rusków. Przejmujemy ten punkt, bardzo dobrze. Ciśniemy dalej. Już dwa kile, zero deadów. Eee. Kompletnie nie znam mapy, musicie mi to wybaczyć, no ale... Nie grałem w Battlefielda czwartego, kupiłem sobie dopiero przedwczoraj, więc możecie mi to wybaczyć, mam nadzieję. Biegnę gdzieś tam na A. Dead.
Poszedł pocisk. Wkrótce detonacja.
Dead.
No come on! Jedno zdrowie! Please! Please, please, please. Jedno zdrowie. No dobra, nie jest źle. W sumie mógł... No, jeden strzał gdzieś wyżej. Yy, Okej. Tu padłem na jakimś kumplu się odrodzę i ciśniemy dalej. Tamta dróżka, którą wybrałem, była całkiem niezła. Poprzednia. O kuźwa! Spadłem gdzieś. Dobra. Wracamy na górę. Wow, co? Helikopter. Nawet to fajnie, bo nie przycina w ogóle. Gra się nagrywa w sześćdziesięciu F P S-ach. Gram na średnich teraz, bo przed chwilą miałem jakąś mapę, gdzie tak mi cięło, że szok. No teraz na szczęście tak nie jest, dlatego tam nie mogłem nagrać. A statystyki, statystyki tam miałem nawet dobre, trzydzieści coś zabitych. Na, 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 na tam chyba dwadzieścia deadów, trochę deadów za dużo. No ale nie ma co się rozwodzić. Tam był, tam był. Dead. Myszka za dwie dychy z Tesco, a jak sobie radzi? Skubana. Tutaj spadłem, że nie, nie popełnić tego błędu jeszcze raz. Pewnie na nagraniu będziecie widzieć sporo przeciwników, których ja teraz nie jestem w stanie w ogóle wychwycić. Nie wiem, jak tam się wchodzi. Chcę wejść do budynku, ale to chyba naokoło będę musiał pójść. Leżeć.
Dwa kroki od was na południe, nieprzyjacielski transporter. Udało się przewrócić sieć.
Jeszcze ktoś tu będzie leżył, czy nie? Tu chyba znacznik mieli do tego, tak? Ja uwielbiam wchodzić w przeciwników od tyłu. Tego... Takie coś jest zarąbiste. A, już nie udało mi się tego. Uwielbiam wchodzić w takie coś, bo oni wtedy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, a wy możecie zrobić totalną rozpierduchę. I to jest fajne. Nie wiem, czy, czy... Znaczy, dla mnie to jest fajne. Pewnie niektórzy myślą, że to jest lamerskie albo coś. Dla, ja uwielbiam takie rzeczy robić. Znam tą ścieżkę. O, spadłem. Wow. Znam tą ścieżkę, więc będę tędy biegał sobie na razie.
Tam zaopatrzenie.
Prawie zginął sam od siebie. Teraz muszę się uleczyć trochę. Przydałoby się więcej ammo w tym, tej broni. No ale dobra, dobra, okej. Życie trochę odrodzone, lecimy dalej. Padł? Padł. Chociaż jednego zabiłem, także nie jest źle. Marcinkowski dziewięćdziesiąt dziewięć. Zabiłem go dwa razy, on mnie raz, więc nie jest źle. Yy, na C czy na tutaj, na B. Mój kumpel tu jest. Wstajemy i ciśniemy. Nie ma opierdzielania się.
Wow, już coś we mnie pakowało. Okej.
Przeciwnik lata niedaleko snajpera na południe od was.
Leżeć.
Zaopatrzenie w drodze, możecie uzupełnić zapasy.
Trochę taki neutralny teren. Bardzo.
Cel Charlie.
Za bardzo. Cokolwiek, nie wchodzę tam nawet. Tam jest A, tam nikogo nie ma na A. Musi pewnie respić, bo tylko A z im zostało. Ale spoko.
To jest nasz aktualny cel.
Poznajemy mapę. Nawet nie wiem, jak ta mapa się nazywa.
Na wschód od was.
Trzecie miejsce.
Pocisk wroga.
Najlepszy team mamy, także spoko.
W drodze.
Przyjmuję już flagę. Super. Ale ze mnie yy, zapinacz od tyłu, że tak powiem. Okej.
Na wschód od was widzę lekki pojazd opancerzony. Cel Alfa zneutralizowany.
Czyżbym sobie tak po prostu przejął flagę? Aż taki dobry jestem?
Lekki pojazd opancerzony w drodze. Wrogi transporter na wschód od waszych pozycji.
Tak po prostu przejąłem sobie super. Dobra, ale ja bym chciał więcej akcji chciał. Koleś jest... No.
Na wschód od was wygląda, że mają tam snajpera.
Okej, snajper jest na górze, tylko jak tam się wchodzi? To się powie. Dobra. Ja wolę od tylca. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmiało. Uuu, chyba to było we mnie. Niemiłe to było z ich strony. Jak się ten... Dobra, widzę, się obrócił. Kutas. Kutacz. Tu gdzieś wejdę na górę? Wejdę. Super. Subcio.
Do wszystkich drużyn jest zaopatrzenia.
Jeszcze wyżej. Ale ich tam jest, roi się tam od nich. Tutaj.
Macie tam wrogiego piechociarza na południe od was.
Wow, dostałem ze snajperki. No tak, to było do przewidzenia. Wysiadłem na dach, no to musiałem dostać w pysk. Inaczej tego nie mogło, inaczej to się nie mogło skończyć. jedenaście na cztery. Mm, słabo. No ale i tak jak na mój, mój poziom, wszyscy mogą sobie tam robić broni jakie chcą, a ja, a ja dopiero się rozkręcam.
Dwójka. A co? Dawać dalej, jeszcze więcej. Więcej.
Otrzymaliście awans.
Okej.
Na wschód od was zauważyłem wrogiego żołnierza!
Oni wszyscy... Okej. Tak będziesz sobie przebiegał koło mnie? Please. Oh. Myślę, że całkiem niezły odcinek na razie wychodzi. Sporo akcji. Sporo się dzieje.
Żołnierz wroga na południe od waszej pozycji.
Oho, snajper do mnie gdzieś pakuje. Muszę się sta-, no wiedziałem, to było do... Skąd? Uuu, stamtąd, no tak. No <laughs> trudno, żebym go zauważył. No ale już chyba padł, tak mi się wydaje. Zdrowie dziewięć, ajajaj. Szkoda. Eee, gdzie by tu się odrodzić? No dobra, może na tobie. Tak bym się nie wychylał. Szybsza regeneracja, okej. Wow. Z dołu dostałem. Z dołu? Chyba z dołu. Mhm. Nie ma to jak... Właśnie dziwne, to bardzo mi się, mnie to dziwi w Battlefieldzie czwartym, że rodzą się na sobie ludzie praktycznie. Obok siebie gdzieś tam.
Zneutralizować cel o dużym znaczeniu. Macie go na mapie.
Tam jest ktoś. Tak przebiec przez środek to jest w ogóle hardcore. Jop, udało się. I did it, I did it, yeah, I did it. I fucking didn't knew where was that coming from. Okej, gdzieś z dołu, cokolwiek. Yy, czekajcie, muszę sprawdzić, jakie mam. Coś, coś odblokowałem do broni? Coś odblokowałem. Optyka. Średni zasięg trzy. Yy, no dobra, weźmiemy. Mamy przecież akcesoria, lata... Akcesoria? Latarka nie i dwójnik nie, okej. Tak jest dobrze na razie. Co ja mam tu teraz? Taki strzał. Aha. No tak, super się odrodziłem. Brawo. Dzięki, kumplu, że się urodziłeś na jakimś lekkim pojeździe, gdzie dostaliśmy wpierdol. Nie ma to jak dobry wpierdol. Yy, tak. Przeskocz! Połóż się. Okej. Wstań.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Nie ma zestrzeliwania moich czołgów.
Uszkodzili mi maszynę, potrzebny mechanik.
Sorry, nie jestem mechanikiem, bro. Okej. Idzie całkiem przyzwoicie. Leżeć.
Potwierdzam odpalenie pocisku. Za kilka sekund detonacja.
Fuck, fuck, fuck. Okej. Tak lepiej. No tak za mną stoją, nic mi za mną nie robią. Co oni głupi?
Na mapach macie zaopatrzenie.
Ale mam trochę mało pocisków, jakby nie patrzeć. dwadzieścia to nie jest zbyt dużo. No tam już ktoś pobiegł. Mam nadzieję, że ktoś go ściśnie. Na hardcora spadamy. Nie mamy już pocisków za bardzo, więc trzeba szukać... Eh, eh, nie czołgu. <laughs> Żadnego lekkiego pojazdu najlepiej nie szukać. dwadzieścia killi najwięcej w teamie. Oprócz tam Mosif też ma dwadzieścia. Zaraz będziemy pierwsi. To mi się podoba. Pierwszy odcinek pokazowy Battlefielda na moim kanale i już takie akcje, nawet w miarę dobre.
Pocisk w drodze, nie przerywać ataku.
Co my mamy teraz? Gdzie my mamy A? Możemy iść na A i D. Gdzie jest D? Tam jest D. No dobra.
Uwaga na wschód! Przeciwnik ma tam snajpera!
Kurwa, ile mogę w niego pakować pocisków? Co ja jestem? Kurwa, snajper jakiś?
Jeden z naszych został wskazany jako C D Z.
Co to jest C D Z? Powiedzcie mi. Okay. Nic się nie dzieje.
Wrogi helikopter na zachód od waszych pozycji.
Wow, no nie mogłem go ściągnąć. Serio? Zepsuł się mój cel. Lidl. <laughs> Fajny znaczek Lidl. Lidl. Okej. Mm, Okej. Widzę na E podchodzą. Trzeba się zrespawnić i pomóc chłopakom. Nie mam żadnego premium, jakby się ktoś pytał, ani nic takiego. Gram na podstawce sobie.
Tam jeszcze jakiś żołnierz był. Tak, pakuj we mnie. O, jasne. O, lol, myślałem, że to coś, a to było nic. To jest trup. Płyniemy sobie. Tak za bardzo w wodzie się nie da strzelać. No ale hej. Wow, tam coś strzela do nas. O, przeciwnik, jak go zabić? Nie da się, nie? Trzeba wyjść z wody. Kto pierwszy wyjdzie z wody? Ja czy ten koleś? Ja.
Żołnierz z bronią P P A N na zachód od waszych pozycji.
Gdzie ten punkt jest tam? Aha, tu jest. On jest na wodzie. No już nie dałem rady. No jeszcze od, odłamkiem we mnie rzucił. Odłamkiem, znaczy granatem. Spadły mi moje stacy. Trzeba nawrócić się do dobrej gry. Widzę, tu C przejmują. Jest ich w chuj. Okej. Okay.
Cel Charlie został utracony.
Leż.
Snajper wroga. Snajper na południe od waszych pozycji.
Skąd on dostaje? Skąd on dostaje? Wow, jestem totalnie ślepy. Ups. Okej. Okay. Fuck, za mało to ma naboi. To powinno być z sześćdziesiąt. Nie, co ja robię? Czemu ja przeładowałem jeden pocisk? Dlaczego nie mogę w niego trafić? Wow, totalnie nie mogę w niego trafić. No wow, to już było też głupie. Dobra, muszę zmienić celownik. Ten celownik mi się totalnie do tej broni nie podoba. No, tamtym szło mi zdecydowanie lepiej. Mm, szybko szturmowiec. Mm, Okej. Dodatki. Yy, mały zasięg. Kobra.
Yy, hamulec i kompens... Nie, nie chcę nic, okej. Odwróćmy się na B. Wow, co ten helikopter tam wykonał, to też nie mam pytań. Skąd? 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 No tak, z dachu za mną pistoletem. <laughs> Też ma śmieszny ten awatar. Jakikolwiek. Ciekawe jakiemu. Czyżby mapa zbliżała się do końca? Tak. I to oni dostają w dupę. Hehe. dwadzieścia cztery kupony mają.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Delta.
Okej. Stoję w pierdol. No, totalny. Kurwa, kubki mnie brakują. Cokolwiek tu się stało. Aha, pocisk manewrujący, dowódca. No dobra. Czyżbyśmy byli najlepszą drużyną? Proszę tak, proszę tak, proszę tak, proszę tak. Dostanę jakieś tikety, o których nawet nie mam pojęcia. I czemu leżę w wodzie? No, wstawaj. Nie, jeszcze jestem w wodzie. Sześć kuponów. No, czemu nie mogę tam przypłynąć? The hell?
Do wszystkich drużyn jest zrzut zaopatrzenia.
Jeden kupon. Może... Tak, proszę, tak, przecież on, ja widziałem, że on tam leży, tylko myślałem, że to trup. W każdym razie wygraliśmy, nasz zespół wygrał. Pierwszy taki odcinek. Jeżeli będziecie chcieli więcej, no to mówcie, to może coś tam jeszcze dorzucę. Wygrywamy tą pierwszą naszą grę, no widzicie, mam dopiero trzeci poziom, także wszystko odkrywam powoli. Całkiem niezła mapa, chyba nawet awansujemy, czy nie awansujemy, zaraz zobaczymy. Hmm, chyba nie, bo cztery tysiące to z, z tych właśnie nie dostanę. Baretki osiem i to by było na tyle. Piąte miejsce, nieźle, dwadzieścia trzy zabicia, piętnaście detów. Na początku dobrze mi szło, pod koniec trochę się zepsuło, no ale to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, hejo, nara, piona, cześć.